Ale nie do
Tylko Beata to jest tylko Paruza. Jego żona. Jego żona. To jest jego żona. Także tutaj pani Beata też powie coś więcej. Proszę.
Jeżeli pijawki przystawiamy do, no, do osób, tak? Każdy z nas jest inny, każdy z nas y, y, zażywa więcej lub mniej leków, jest w różnym wieku i zachowują się adekwatnie do tego pijawki. Jeżeli osoby mają bardzo dużo toksyn w sobie, na przykład, tak jak pani pyta, narkoman, alkoholik, palacz, od razu jest to widoczne. Od razu na pierwszym zabiegu. Znaczy pierwszy zabieg jest takim kontrolnym i jednym z trudniejszych, bo my już mniej więcej widzimy, no, co reprezentuje dany pacjent, nie? Czy jest za, bardzo zatoksyniony. I u takich osób pijawki nie pracują od razu. Po jakimś czasie, po którymś zabiegu, jeżeli one sobie już we krwi tam oczyszczą krew w tym organizmie, poprzez naczynia włosowate oczywiście, to każdy kolejny zabieg, ich praca jest już taka bardziej widoczna, one inaczej pracują, chętniej, tak? A na początku nie. Po prostu potrafią leżeć półtorej godziny, nawet nie chcą się przypiąć do takiego pacjenta, bo on wydziela zapach przez skórę. A pijawki nie, nie lubią zapachów, tak? Zapachy dla nich takie ostre są bardzo, yy, jak to brakuje mi słowa, odstraszające, tak.
Negatywne. Odstraszające.
Dlatego zawsze prosimy przed zabiegiem, żeby pacjenci nie myli się w jakichś perfumowanych tam mydłach, nie stosowali kremów, balsamów, bo pijawka wtedy po prostu nie przyssie się, tak. I to samo jest z taką skórą. I pacjenci wydzielają przez skórę, wszyscy my wydzielamy zapachy i one czują te toksyny i bardzo trudno pracują na, przy pierwszych zabiegach. Później mówię, jeżeli już oczyszczamy, coraz bardziej oczyszczamy krew, pijawki chętniej, chętniej, chętniej. I to już widać, nie? Że i pacjent czuje się lepiej. Po czwartym, piątym zabiegu każdy z nas indywidualnie reaguje na to, więc trudno mi powiedzieć, ale mniej więcej w takim, w takim okresie czasu pacjent już się czuje inaczej i to widać tak, jak inaczej pracuje pijawka, jak ona chętnie żeruje na tym pacjencie.
A jak sobie pani radzi, jeżeli ktoś bierze bardzo dużą ilość leków, a chce skorzystać z zabiegu?
Dlatego współpracuję z doktorem Koniecznym, ponieważ ja nie jestem lekarzem, ja nie jestem uprawniona do tego, żeby decydować o lekach, jakie zażywa pacjent, dany człowiek, tak? I dlatego tak współpracujemy. Najpierw pacjent idzie na konsultację do doktora, doktor sprawdza, jakie leki, jakie przebyte były choroby. Wypełniamy ankietę, tak? Każdy pacjent do nas przychodzący wypełnia ankietę, podpisuje zgodę ewentualnie już później na dany zabieg, tak? Ale o tym, czy kwalifikujemy pacjenta do zabiegu, decyduje doktor Konieczny.
No, jest to bardzo ważne, żeby współpracować i bardzo się cieszę, że taką miałam okazję, no bo myślę, że, że to jest bardzo dobry taki układ i dla hirudoterapeuty, dla pacjenta się czuje bezpieczny i lekarz w tym jest i współpracujemy. Nie jest to coś takiego oderwane od rzeczywistości.